Proszę bardzo, pan.
Ja chciałem się zupełnie z innej beczki pytanie zadać. Co pan sądzi, jaką ma pan opinię na temat tego też zamieszania jakiegoś takiego ogólnopolskiego wokół tematu szczepionek?
Proszę pana, no ja nie jestem lekarzem i tu nie będę, wie pan, się wypowiadał na tematy medyczne. Mogę tylko na podstawie własnego doświadczenia powiedzieć i swoich dzieci. Ja sam byłem wielokrotnie szczepiony. Od, przeciwko ospie czarnej, tam B C G i tak dalej. No i jak państwo widzicie, żyję, nic mi się nie stało. Podobnie moim dzieciom nic się nie stało. Są prawdopodobnie, prawdopodobnie są też nadużycia przy tej okazji, jak na przykład w przypadku szczepionki przeciwko ptasiej grypie. To widać było ewidentnie, że tutaj koncerny farmaceutyczne próbowały wtrynić to przymusowo, więc trzeba po prostu do, do, umieć rozróżniać takie rzeczy. I tutaj władze państwowe, rzeczywiście na władzach państwowych spoczywa pewna odpowiedzialność, żeby chroniły obywateli przed y, takimi nadużyciami, czy próbą, próbami nadużycia ze strony jakichś cwaniaków. Natomiast, wie pan, ze względów takich zasadniczych, ideologicznych, bo i taki aspekt to ma, no ja się uważam za liberała znanego, <laughs> prawda? No i tutaj wolność wyboru jest, owszem, istotna z punktu widzenia liberalizmu, ale są pewne granice naturalne. W każdym razie moim zdaniem tą granicę naturalną wyznacza pojawienie się ryzyka sprowadzenia niebezpieczeństwa powszechnego. Podam przykład, żeby to wyjaśnić. Syfilityków nie dopuszcza się do prac związanych z przygotowaniem żywności. I nikt nie uważa tego za dyskryminację, ani za stygmatyzację, ani za wykluczenie, bo to już używam takich nowomodnych pojęć, dlatego że alternatywą jest ryzyko pandemii syfilisu. Więc po prostu, żeby do tego nie dopuścić, to następują pewne wycinkowe ograniczenia wolności. I w przypadku, wie pan, bo ja tam pamiętam jeszcze ze szkolenia wojskowego, że istnieją bronie biologiczne. I nawet jedna to nie wiem na czym polega, pamiętam tylko, że się, jak się nazywała, gorączka zajęcza. Gorączka zajęcza. Nie wiem, jakie są objawy tego, ale to wiele... Proszę? Nie, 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 to jest bardzo, to jest broń biologiczna, jedna ze środków rażenia masowego. Także y, o tym też trzeba pamiętać i jeśli na przykład jest, byłoby ryzyko, byłoby ryzyko Porażenia jakiegoś obszaru y, tego rodzaju środkami, no to jasne, że trzeba tutaj wprowadzać i to bardzo szybko jakieś remedium, na albo surowicę, albo szczepienia, albo coś takiego, no żeby nie dopuścić do pandemii. Także taki jest mój stosunek do tej sprawy. Co więcej, wydaje mi się, że dopuszczam również myśl, bo na tym świecie pełnym złości nigdy nie dość jest przezorności, że ludzie suflują takie idee środowiskom niektórym, żeby je skompromitować, żeby je ośmieszyć. Potem powiedzą, ach, to im to wszystko można podsunąć i oni to wszystko. Proszę bardzo.
Ja chciałam powiedzieć a propos tego szczepienia dzieci. E, przeczytałam w internecie, że pani doktor, już teraz nie pamiętam e, nazwiska, e, ale ostrzegała przed szczepieniem, dlatego że te szczepienie przymusowe, e, to była druga klasa chyba, e, one miały spowodować bezpłodność tych dziewcząt. I to jest jawnie napisane.
Bo wie pani, ja bym, yy, znaczy oczywiście w internecie wiele rzeczy się ukazuje, ale bardzo dużo rzeczy się ukazuje anonimowych. Anonimowych. No tak, ja rozumiem, mogła się tak podpisać, wie pani, papier wszystko przyjmie, a cóż dopiero internet. Tak, proszę bardzo.
Nawiązując do szczepionek, mam pytanie. Dlaczego w ponad dwudziestu państwach, krajach w Europie szczepionki są dobrowolne, a w Polsce przymusowe, obowiązkowe? Nawet młode małżeństwa są ścigane w kilku województwach przez policję. Takie były przypadki w Polsce.
System policyjny.
A w Stanach Zjednoczonych są odszkodowania miliardowe za powikłania poszczepienne, a w Polsce wszystko gra.
Proszę pana, gdyby, gdyby, znaczy przymusowi powinna odpowiadać, powinna po drugiej stronie występować odpowiedzialność. Jeżeli ktoś rzeczywiście doznał uszczerbku na zdrowiu na skutek szczepienia, to ten, który go zmusił do szczepienia, powinien za to odpowiadać i tyle.
U nas nie ma stopni poszczepiennych, w innych krajach w Europie są stopnie poszczepienne.
No jest.
No to trzeba doprowadzić do rewizji systemu wymiaru sprawiedliwości.
Ja.
Pani się zgłaszała, potem pan.
Ja. Ja chciałam się pana, panie Michalkiewicz, zapytać, czy pan słucha Radia Maryja? Bo my słuchamy pana, ale pani doktor Krupa w poradach lekarskich mówiła o wielkich zagrożeniach ze strony szczepień, które są sprowadzane przez koncerny farmaceutyczne, a wręcz nawet w Ameryce w tej chwili brakuje inteligentnej młodzieży, która by podjęła jakieś matematyczne, fizyczne studia. No tak mają uszkodzone mózgi dzieci w Ameryce.
Wie pani, chyba trochę przesadza, no ja wiele razy...
Ale to był, to był reportaż w Radiu Porady Lekarskie.
Tak, tak, ja wiem, ale to nie znaczy, że wie pani, wszystko, co się na antenie ukazuje, to jest taka bezdyskusyjna. No ja wielokrotnie byłem w Ameryce.
Nie zauważyłem, żeby tam byli jacyś głupsi tam młodzi ludzie. Co więcej, no teraz na przykład, przepraszam, proszę pani, być, być może nie będę się spierał, bo nie, aż takich badań nie prowadziłem.
Ale autyzm się zwiększył, większy procent od, od szczepień.
Natomiast generalnie no, nie ma takich dowodów na to, że amerykańska młodzież jest głupsza od innej, yy, zwłaszcza z powodu szczepionek. Yy, no, mam taki przykład teraz yy, z własnym, moja córka młodsza, nie, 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 ale niech proszę posłuchać, co mówię.
No ona skądś to powiedziała, tak powiedziała.
No to powiedziała, no wszystko można powiedzieć, to wie pani, ale nie zna...
Ale to jest lekarz.
No i no dobrze, więc proszę pani, no co pani chce ode mnie, żebym powiedział, o tak, no jak pani Krupa tak powiedziała, to na pewno to musi być prawda.
Nie, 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 tego.
No nie powiem tak, bo nie, nie jestem w stanie ocenić, wie pani, prawdziwości tego, co ona mówi.
Kiedyś były szczepionki, ale dzisiaj jest udowodnione, że są metale ciężkie.
Powiem tylko tyle, że ten ostatni, ten ostatni fragment, że amerykańska młodzież jest głupsza i tak dalej, nie wytrzymuje krytyki w świetle takiego potocznego doświadczenia. Moja młodsza córka jest w tej chwili na, w, na Uniwersytecie w Chicago, bo dostała tam roczne stypendium Fulbrighta z biotechnologii. I jest w laboratorium, tak nawiasem mówiąc, to laureat Nobla jest szefem tego laboratorium. I akurat w tym laboratorium, w którym ona jest, to jej dają bardzo dużo samodzielnej takiej pracy. I ona powiada, że pracuje przy technologiach, o których w Polsce nawet nie słyszała. No, pracuje przy technologiach, więc y, stopień zaawansowania y, takiego technicznego, który jednak wymaga y, pewnych umiejętności, jest w Stanach Zjednoczonych bardzo wysoki. I twierdzenie, jakoby no tam byli jacyś upośle-, dominowali może ludzie upośledzeni umysłowo, no nie wytrzymuje krytyki w świetle takiego potocznego doświadczenia. Ja, wie pani, mówię, nie jestem lekarzem, więc bardzo powściągliwie na ten temat się wypowiadam. Owszem, jestem przekonany, że tak jak w innych dziedzinach, tu i w tej mogą się pojawiać nadużycia i zaufania, i przemocy, i tak dalej, ale to nie znaczy, że Ludwik Pasteur, który to wymyślił, tę metodę, że on tu działał na rzecz zguby ludzkości. Bo jednak takie choroby jak czarna ospa zostały praktycznie wyeliminowane.
Oby nie był Noblem następnym.
No, wie pani, to...
Ale wtedy nie stosowano metali ciężkich w szczepionkach, a dzisiaj jest udowodnione.
Bo Nobel też...
No więc podam, nie znam się na tym i nie będę się popisywał. Yy, proszę bardzo.
Tak.
Ja jestem farmaceutą i chciałam tylko króciutko wyjaśnić, że szczepionki nie są szkodliwe. Szczepionki, tylko są szkodliwe dodatki do szczepionek, a konkretnie rtęć, która uszkadza mózg i aluminium. I to jest, chodzi o to, że, że teraz takie czasy nastały, no niestety, że wyprodukować tanio, albo bardzo tanio, albo za grosze, a sprzedać bardzo drogo, za tysiące. I te szczepionki po prostu są fatalnej, niektóre, nie, nie wszystkie, jakości i po prostu szkodzą te konserwanty.
No to ja, ja chętnie wysłuchałem tej opinii i bardzo dziękuję, przyjąłem ją do wiadomości.
Tak? Taka jest prawda.
Jeśli pani pozwoli, to będę ją powtarzał. Natomiast no, nie chcę tutaj się wypowiadać jako ja, bo tu mówię, pan, są ludzie, którzy mają specjalistyczną wiedzę na ten temat i dobrze było, gdyby oni więcej mieli do gadania niż...
Panie Stanisławie, jaka jest rola wolnej woli, tak?
Tak.
Jeżeli ktoś jest rodzicem i czy ma wolną wolę i odpowiedzialność za to, że dziecko będzie szczepione, czy nie, czy można ukarać taką osobę za to, że odmówi szczepienia dziecka i dlaczego ta osoba ma być karana, tak?
Proszę pana, a y, jeżeli na przykład jest przymus szkolny i nikt nie protestuje przeciwko przymusowi szkolnemu, a to jest taki sam przymus przecież, y, bo przecież bardzo niewielki wpływ mamy, mają rodzice na to, czego tam dzieci są uczone, nawet w przedszkolach, już nie mówiąc o szkole.
Nie, to nie jest ten sam, bo to jest niszczenie zdrowia.
Tam na przykład jest taka modelka pani Ania Rubik, która tam ma ambicje edukowania nas seksualnie, prawda? No to nie nas, bo tam ja już tam po co mi to potrzebne, prawda? Ale, ale osoby młodsze ode mnie, na przykład bardzo młode, cudze dzieci, cudze dzieci chce edukować i bardzo możliwe, że to jej się uda. Więc y, dlatego mówię, je, o ile tutaj protestujemy przeciwko szczepionkom generalnie, a tu pani nam wyjaśniła, na czym polega problem, no to powinniśmy słuchać takich opinii i, że tak powiem, postępować selektywnie. Ja chętnie, znaczy wiem, że są takie paramedyki, czy tam paramedykamenty, prawda? No, parafarmaceutyki takie, no to tam jeden jest więcej talku i cukru pudru, a w drugim jest więcej cukru pudru i talku, ale jeden działa tak, jak natura chciała, a drugi tam inaczej. No i ludzie myślą, że to wszystko naprawdę. No to jasne, że tak jest. I jeżeli szczepionki są też przygotowywane według takiej receptury, no to jasne, że trzeba tutaj, tylko że, tylko że jeżeli, bo wiecie Państwo, na czym polega problem?
Władza publiczna bardzo chętnie y, zawłaszcza rozmaite obszary dla własnych decyzji, dla, rozszerzając własne imperium. Na przykład, gdybym teraz wyszedł na ulicę, to już abstrahując od tamtego, i wziął w garść ziemi i ją zjadł, to nie ma takiej władzy, żeby mi to zabroniła. Natomiast gdyby ta ziemia została uznana za lekarstwo, to już bym mógł zostać ukarany. Już bym mógł zostać ukarany. Otóż, jeżeli ja nie mówię, że to władza publiczna nie powinna mieć w tej dziedzinie żadnych uprawnień. Nie mówię tak. Natomiast jeżeli chce mieć takie uprawnienia, to powinna wykonywać swoje obowiązki. I na przykład powinna nie dopuszczać do obrotu takich... Tak, tak.
Dlaczego Polska i Rumunia jest najbardziej opresyjnie, Polacy właśnie w Rumunii i może gdzieś tam jeszcze Bułgaria są najbardziej opresyjnie traktowani. W Niemczech, we Francji, w Wielkiej Brytanii, w dwudziestu krajach jest, jest dobrowolne przyjmowanie. Tam nie ma epidemii, mimo że jest tam imigrantów.
Nie no, to wie pani, w ogóle, w ogóle jeżeli, jeżeli, no to jest, to jest, jest w tym pewien, je, jest w tym pewien brak logiki. Tak jak to w tym dowcipie o Aronku. Jak w tym dowcipie o Aronku, nie wiem, czy państwo znacie anegdotkę o Aronku, to jest z sześćdziesiątego ósmego roku. Dyrektor zastał w czasie lekcji Aronka na boisku szkolnym. No i surowym tonem pyta, dlaczego nie w klasie? A on, Aronek mówi, panie dyrektorze, bo logiki nie ma. Jak to logiki nie ma? Dyrektor rozgniewany pyta. A Aronek wyjaśnia, bo ja, panie dyrektorze, się zesmrodziłem i pan profesor mnie wyrzucił za drzwi. I teraz oni tam siedzą, a ja chodzę po świeżym powietrzu. <laughs> To tutaj logiki nie ma. Dziecko, które nie jest, dziecko, które nie zostało, niech pani posłucha, dziecko, które nie zostało zaszczepione, rozumiem, że jest bardzo bardziej podatne na chorobę, no bo takie jest uzasadnienie tych szczepień, no jakby tak... Nie, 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 już na razie od producentów abstrahujmy. Dziecko, które nie zostało zaszczepione, jest bardziej podatne na zachorowanie. Dzieci, które, które zostały zaszczepione, nie są podatne, no nie powinny w każdym razie być podatne na zachorowanie. Tymczasem, no to dobrze, to dzieci szczepione będą zdrowe, a dzieci nieszczepione powymierają i tyle. No więc logika by tak wskazywała, prawda? Tymczasem okazuje się, że postępowanie jest odwrotne, czyli dlatego mówię, że logiki nie ma.
Ja miałbym pytanie.
Tak, proszę bardzo.
Po wojnie dzieci, przyszedł wiek szkolny, rozpoczynały szkołę, byli wszyscy w szkole szczepieni. Dziewczyny, chłopaki, jakieś trzy, w różnym czasie trzy różne szczepienia. Ja nie pamiętam, jakie to były szczepienia. Przez dwadzieścia lat nikt nie zachorował ani na żadną grypę, ani na żadną chorobę, ani nic. Taka prawda.
Wie pan, to znaczy myślę, że, myślę, że...
W różnych warunkach bardzo trudnych żyli, mieszkali, nawet najgorszych.
Tak, tak.
Nikt nie zachorował.
Myślę, że ludzie chorowali tak jak i teraz, tyle tylko, że się tak nad sobą nie trzęśli. Jak tam ktoś się poczuł chory, to tam się kurował domowymi sposobami, chyba że już był bardzo chory. Ja na przykład pamiętam z mojego dzieciństwa, z czasów mojego dzieciństwa, wtedy dopiero wchodziła penicylina, tak do, do leczenia. No i jak tam mówiono tak z taką zgrozą, starsi rozmawiali, że tam penicylinę już mu stosowało, to musiał być bardzo ciężko chory. A jak nie, to znaczy, że tam nie był specjalnie chory.
Idą faszyści, wiodą natarcie białostockimi batalionami. Tak by dzisiaj napisał Władysław Broniewski wiersz aktualny. Tam zresztą ma to związek pewien z Podlasiem, bo wtedy Czerwony Madryt walczył zażarcie, a tu w kontrze była Biała Podlaska, więc niech żyje Czerwony Madryt i Biała Podlaska. Ale to nie w Białej Podlaskiej, tym razem był Marsz Równości Sodomitów i Gomorytów, tylko w Białymstoku. I miał on wszelkie cechy prowokacji. W ogóle te marsze równości kiedyś się nazywały paradami, ale to tak już teraz organizatorzy i promotorzy odeszli od tej ostentacji i tylko się nazywają marszami równości. Nie bardzo wiadomo, o co tutaj chodzi, dlatego że ci uczestnicy tam niby walczą z dyskryminacją, ale to nieprawda, dlatego że ani Sodomia, ani Gomoria nie są w Polsce dyskryminowane, to znaczy karane, bo tam nie wszyscy przecież muszą lubić sodomitów, a zwłaszcza im się nadstawiać. To nie, nie ma takiego obowiązku, nie ma takiej ustawy, która by to na razie, która by to nakazywała. No ale od tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku, kiedy wszedł w życie kodeks karny autorstwa profesora Makarewicza, to w odróżnieniu od niektórych innych zboczeń Sodomia i Gomoria przestały być karane. W odróżnieniu od niektórych innych, bo na przykład kazirodztwo nadal jest penalizowane, podobnie jak zoofilia czy nekrofilia, to są też takie orientacje <laughs> szlachetne, no ale tutaj uczyniono wyjątek. Więc nie o żadną, nie o żadną walkę z dyskryminacją tutaj chodzi, bo takiej dyskryminacji nie ma, a najlepszą tego ilustracją jest pan Robert Biedroń, który chociaż ostentacyjny sodomita, Został wybrany najpierw na prezydenta Słupska, więc miasta średniego, a ostatnio został wybrany do Parlamentu Europejskiego. Także nie, to nie jest obraz dyskryminacji, to nie jest dowód dyskryminacji, tylko raczej pewnej tutaj swobody. Sodomici i gomoryci cieszą się pełną równością wobec prawa. Jedyne w takiej, jedyny w takiej sytuacji cel, który tym marszom może przyświecać, to jest sprowokowanie tych, którzy sodomitami ani gomorytami nie są. No i świadkowie tych zamieszek w Białymstoku, bo jak rejent Milczek mówił, nie brak świadków na tym świecie, przedstawiają różne wersje, trochę odmienne od sodomickiej i gomoryckiej i trochę odmienne od policyjnej. Otóż niektórzy świadkowie twierdzą, że wszystko się zaczęło od tego, że uczestnicy marszu sodomitów, których było około tysiąca podobno, obrzucili kontrmanifestantów jajami, co wywołało oczywiście ich reakcję. A wtedy policja z dosyć bliskiej odległości otworzyła ogień do nich gumowymi kulami. No i wtedy już się zaczęło, poszły w ruch kamienie i tak dalej. W takich sytuacjach nie da się uniknąć również rozlewu krwi, no z nosa oczywiście, bo to tam w innych części ciała nie. No i dowodem na to, że, a jeszcze inni świadkowie twierdzą, że policja użyła gazu przeciwko uczestnikom pikniku rodzinnego, który był w kontrze do marszu, ale miał przebieg całkowicie spokojny, bo tam były rodziny z dziećmi. No i dlaczego akurat w stosunku do nich tego gazu użyto, to diabli wiedzą. W każdym razie pani Elżbieta Witek musiała być troszeczkę zaniepokojona, bo tak się rozpędziła, że z tego rozpędu już zaczęła łgać jak najęta, bo pani minister spraw wewnętrznych, oczywiście w rządzie dobrej zmiany, pani Elżbieta Witek powiedziała, że policja by ochraniała każdą manifestację bez względu na to, czego ona by nie dotyczyła. No, łgarstwo aż na odległość. Pod, jak to mówił Ignacy Daszyński, obłuda do nieba śmierdząca, dlatego że no wyobraźmy sobie, że ktoś organizuje manifestację pod hasłem Żydzi na Madagaskar. Przecież policja nie tylko by nie ochraniała takiej manifestacji, ale by spałowała jej uczestników, a niezawisłe sądy dostałyby od ministra sprawiedliwości rozkaz, żeby tam zaoferowały piękne wyroki.